Witam Was serdecznie w kolejnym materiale. No dziś materiał no nieco mniej przyjemny. Aktualnie niedziela. Ptaszki powinny być po treningu, a dzisiejszy dzień spędzamy na kawce, przesiadywaniu z młodzieżą. No i sobie chorujemy. Chorujemy sobie, że tak powiem, od wczoraj, przedwczoraj. Nie uniknąłem, nie udało się. Niestety i choróbka młodych dopadła również mnie. No co mam powiedzieć? Wychodzi na to, że jednak moje metody nie zawsze się sprawdzają. Moje jakieś sposoby, to ja to tak mówię, co drugi rok z tego co ostatnio wynika. A zaraz, żeby nie było, że jestem gołosłowny, to pokażemy. Bo tu chyba zaraz będziemy mieli akurat... O, pokażemy, jak ptaki siedzą sobie na wolierze. A tu aktualnie widzimy, jak białolota ciągnie na wymioty. Ale no jeszcze się wstrzymał chwilę. Dziwne na razie są te objawy, no bo jest część ptaków, duża część, która już wymiotuje. Wczoraj wieczorem były wypuszczone na oblot, no późno, bo tam koło po 18. O, zaraz chyba będziemy mieli efekt. Polatały może 15 minut, siadły, no chyba 5 sztuk już nie chciało latać wcale, wymioty już były na dachu, później były wymioty już pojedyncze w gołębniku. Aczkolwiek jedną rzecz Wam pokażę, co jest cały czas dziwne, jeżeli chodzi o tegoroczne przechodzenie tej choroby młodych, to one ciągle w większości mają bardzo duży apetyt. Jest, mówię, zadziałane już od wczoraj antybiotykiem, bo tak jak ja powtarzałem cały czas, myślę, czy te krople żołądkowe i tak dalej, to było na zasadzie próby zapobiegnięcia adeno, czy tego tak zwanego adeno, a nie po to, żeby tym leczyć. Wiadomo, teraz też będą dostawały je od czasu do czasu, aczkolwiek nie jest to jakiś środek, którym się wyleczy je, jeżeli już faktycznie wejdzie ten wirus. Bo to jest po prostu jakby na zasadzie zabezpieczenia przed tą niestrawnością, żeby to nie wywołało adeno. No niestety, tak jak mówię, Dla wielu osób będzie to, o, widzimy właśnie, ruszył białolot. Dla wielu osób może będzie to, no nie chcę mówić, że kogoś to ucieszy, bo może nie o to chodzi, ale no niestety, mówię, bardzo dużo osób było wielkim przeciwnikiem tego, co powiedziałem, tego, co czasem opowiadałem. Tym filmem chcę pokazać, że też się mylę i też nie jestem alfą i omegą, jeżeli chodzi o ten sport. Również mi się nie udało, również nie uniknąłem tego. Do lotu konkursowego mamy jeszcze 2 tygodnie, więc teoretycznie jest czas. <clears throat> Aczkolwiek ja się przyznam bez bicia, ja jeszcze nie miałem dobrego sezonu gołębi młodych, jak trafiła mi się ta choroba młodych. Jeszcze mi się tego nie udało. Zobaczymy, jak będzie teraz, aczkolwiek przeważnie miałem to tuż przed samymi lotami, gdzieś tam łapałem. Ptaki aktualnie są po 3 treningach, nic nie zginęło, aczkolwiek no, demonami prędkości to one nie są. Nie wiem, ostatni trening tam było około 15 km, leciały 40 minut. Tak więc no nie są demonami prędkości. No aczkolwiek teraz, no mówię, no stało się to, czego wiadomo, każdy z nas próbuje w jakiś sposób próbuje zapobiec. Tu się niestety nie udało. Pokażę może, odrobinkę przesunę, jak to wygląda u nich w tej chwili. Jak wyglądało jeszcze ranne karmienie i tak dalej. Gdzie mówię, wiadomo, dostają tylko super dietę i w bardzo małych ilościach. To jest to, co mówił Grzesiu Sojka u siebie na filmie, że on karmi je po prostu wtedy, w tym okresie kilka razy dziennie bardzo małymi ilościami. Jest świeżo posprzątane, nie było jeszcze tragedii, nie było jakoś mokro. Teraz widzę, że pojawiają się pojedyncze zielonkawe plamki. Ale spójrzcie przede wszystkim na to. To są gołębie, które wymiotują, bo wymiotują. Mam je połapane, nie wiem, 10-15 sztuk. I karma w wolu od rana jeszcze jest, czyli to trawienie jest słabe. Chodź, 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 chodź. Ale ciągle na razie jest jeszcze apetyt. Chodź, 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 chodź. I tak, przed chwilą widzieliśmy białolota, który wymiotował, a on teraz siedzi tutaj i walczy o karmę.
Aktualnie jakbyśmy przelecieli cały gołębnik, nie ma ptaków. Jedynie są dwie sztuki, widzę, na wolierze. Reszta cała kręci się za karmą. Powiem szczerze, nie do końca to rozumiem, bo z reguły jak w poprzednich latach miałem tą chorobę młodych, to po prostu była kaplica. Z reguły te 2-3 dni to gołębie były, że tak powiem, zadżumione kompletnie. Tutaj one ciągle jakby mają to pragnienie jedzenia, one cały czas ten apetyt jakiś mają, próbują cały czas. No mówię, chwila, moment nie ma, tak? Nie dostaną już więcej. Jest ta karma wydzielana, bo wiadomo, że tylko i wyłącznie nabijamy im te wola, tym, które nie trawią, więc więcej na pewno nie będzie. Też myślę, że takie karmienie małymi ilościami, ale częściej też powoduje, że one więcej piją tej wody ze specyfikiem, żeby jednak próbować je leczyć. Jak to wyjdzie, zobaczymy. Tak jak mówię, no dzisiaj jest taki pierwszy dzień konkretny, gdzie się to naprawdę zaczęło, bo w dniu wczorajszym to tak mówię, zauważyłem u trzech sztuk wymioty i one tam miały problem z tym trawieniem. Aczkolwiek, no mówię, czy udało się, czy uda się to w miarę szybko zareagować i doprowadzić je jeszcze do jakiejś formy i kondycji, no to to wszystko wyjdzie w praniu i powiem Wam za jakiś czas. Dzisiaj miał być trening, jutro miał być trening, w środę miała być pierwsza próbna kabina, no nie będzie tej próbnej kabiny, wiadomo, bo no ja nie będę na pewno ryzykował, ani tam przebierał, bo po co, zbędne ryzyko. Jest świeżo posprzątane tu po rogach, już niektórych widzę pojedyncze piórka, czyli tam, mówię, nie wszystkie są jeszcze zainfekowane i miejmy nadzieję, że uda się zapobiec to u części stada, że je to całkiem nie złapie. Aczkolwiek ja osobiście nie mogę patrzeć. O, i teraz widzimy, dopiero co zjadły i już w rogu na kolejny wymiotuje. I tak jak mówię, one wymiotują, a za chwilę przyjdą i będą pobierały pokarm od nowa. No jest to troszeczkę dziwne zachowanie, moim zdaniem. Tak jak mówię, te odchody jeszcze nie są tragiczne. Pojedyncze zielonkawe plamki się dopiero dzisiaj zaczynają pojawiać. <clears throat> I teraz zobaczymy, test hodowcy. Czy uda się to w miarę szybko opanować, żeby jeszcze uratować ten sezon, no i nie oszukujmy się, uratować cały rocznik, bo Ja powiem tak, jeżeli nie miałem tej choroby młodych, to z reguły miałem bardzo fajne roczniki ogólnie całe ptaków. Jeżeli mnie ta choroba młodych złapała, to bywało z tym różnie i, że tak powiem, w gołębniku lotowym bardzo mała ilość jest ptaków z tych roczników. Osobiście no, podziwiam bardzo za tamten rok kolegę Wieśka Kościelnego, jak on tam wtedy nagrywał filmy i miał ptaki też, które przyłapały mu adeno na chwilę przed lotami i on je wyprowadził i naprawdę fajnie przeleciał cały sezon. Teraz te roczniaki mu się pięknie spisują. No ja podziwiam. Podziwiam, bo ja do tej pory tego jeszcze nie umiałem zrobić. Zobaczymy, jak będzie w tym roku. <clears throat> Przede wszystkim wiadomo, trzeba opanować to jak najszybciej, żeby to się nie rozhuśtało na całego. To, co w ogóle się dzieje w tym roku, jeżeli chodzi o treningi, wywózki, to jak ja dostaję informacje z całej Polski, to powiem szczerze, że aż mnie ciarki przechodzą. Dzień dzisiejszy, niedziela, tutaj u nas w oddziale chłopaki też powywozili, no po prostu jest Armagedon jakiś, gdzie niektórzy nie mają połowy, a niektórzy mają szczątkowe ilości ptaków na daną chwilę, gdzie pogoda wydaje się no, rewelacyjna, jest delikatnie powyżej 20 stopni, piękne słońce, chmury wysokie, no ideał, a ptaków nie ma. Nie wiem do końca, co się dzieje. Z każdym rokiem jest coraz gorzej, jeżeli chodzi o orientację. No, jest coraz gorzej, jeżeli chodzi o choroby, to wiadomo. Coś się nie tak dzieje, aczkolwiek co, tego nie wiem. Możecie podesłać jakieś swoje przemyślenia na ten temat. Możemy o tym jak najbardziej pogadać i jakiś osobny materiał nakręcić. Co wy myślicie, co tu się w ogóle za przeproszeniem odczynia w tym naszym sporcie, gdzie naprawdę no, giną ptaki masowo i to nawet nie na lotach, tylko przed lotami. Zobaczymy. Tak jak mówię, pragnę tym materiałem pokazać, że ja też popełniam jakieś błędy, mam jakieś niedociągnięcia. Bywały lata, gdzie te moje jakieś tam metody zdawały egzamin i wszystko było cacy. A tak jak mówię, bywają takie lata, że się nie udaje. 2 lata temu, tak jak pamiętacie, ci, którzy mnie oglądają od dłuższego czasu, ta choroba młodych dopadła mnie w dzień koszowania na pierwszy lot konkursowy. No w tym roku 2 tygodnie wcześniej. A co z tego będzie, jaki będzie efekt finalny? No zobaczymy. Myślę już za kilka dni, jak się uda je wyciągnąć. A już za 2 tygodnie na lotach konkursowych, jeżeli do nich dotrwamy. Zobaczymy, Czy uda się je po prostu doprowadzić do kondycji, do formy i do jakiegoś stanu używalności, tak? Użyteczności w lotach. Zobaczymy. Tyle. Trzymam kciuki za Was. Mam nadzieję, że ten zły omen, jeżeli chodzi o treningi, no oby się już skończył. Niech te ptaki wracają w kompletach do domu. I bawmy się już, niektórzy za tydzień, niektórzy za 2 tygodnie, żebyśmy mieli możliwość fajnie pobawić się i pościgać na lotach gołębi młodych. Tyle ode mnie. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie kciuki, żebyśmy dali radę wyprowadzić ptaszyny i żebym miał Wam jeszcze co nagrywać. Do zobaczenia.